Witam Cię na moim kanale. Zapraszam Cię dzisiaj do oglądania co jem w ciągu dnia, takiego vloga z kilku moich dni. I chcę Wam powiedzieć, że dzisiaj jest przepiękna pogoda i wyszłam właśnie biegać. Bardzo mi się nie chciało, ale przemogłam się i w mojej głowie zaczęły się kłębić takie, wiecie, a może jutro, a dzisiaj nie, dzisiaj nie masz siły, bla, bla, bla. I zaczęły się wytwarzać coraz więcej, coraz więcej myśli. I co w takiej chwili ja zawsze robię? Po prostu biorę te założenie pierwsze, które chciałam coś zrobić i to robię. Bez względu na to, jakie są wymówki, co się zaczyna dziać w mojej głowie. I tak najlepiej zawsze zrobić, bo im więcej zaczynamy myśleć, tym więcej zaczyna się pojawiać właśnie wymówek i zaczyna się to nakręcać, nakręcać. I potem już tak naprawdę Twoje pragnienie zostanie zepchnięte na dalszy plan, a najlepiej od razu wziąć się do roboty i tyle. <laughs> I jestem w takim przepięknym miejscu, jestem przeszczęśliwa, że tu jestem, bo gdyby moje wymówki zwyciężyły, to by mnie tutaj nie było. Proste.
I could sit around and wait all day. You lay easy on my mind. Like a candle, I just burn away. All we really have is time. All we really have is time.
Dzisiaj mamy fajną pogodę, taką jesienną, troszkę pada, ale jest super ciepło, bardzo przyjemnie. A więc ja w takim sweterku śmigam i idę właśnie coś w sumie zjeść na zewnątrz, spotkać się z rodzicami. I chcę Wam pokazać moje ulubione danie, które lubię właśnie jeść, jak jestem z nimi w Agorze tutaj w Bytomiu. Więc zapraszam Was do oglądania tego filmu.
Really have is time. I don't wanna waste it on anybody. Take it with anybody but you. I don't wanna waste it on anybody.
Take it with anybody but you.
Zmiana, no. Właśnie robię sobie przymiarki w H&M-ie. Kupuję sobie ubrania jesienno-zimowe, ponieważ nie zabrałam nic na jesień-zimę.
What was it they used to say? Seeking you will find. There is nothing in you that is fading. All you ever do is shine.
To są nasze ulubione kotleciki brokułowo-serowe, które zawsze sobie tutaj zamawiamy. Przychodzą z frytkami i grillowanymi warzywami.
I don't wanna waste.
Chyba wszystko. Jakby co, to przywiozę. No, to bye bye! Bye! <laughs> Konkretne zakupy zrobione. Więc ja jestem gotowa na zimę w Polsce.
Who told you that it was too late? When was it that you started leaning that way? Four tires cut into the clay. It dries up and now there's just one road to take. It's growing up over with green. So easy to drive on, but not what it seems. The poison is spilling upstream, and it's taking out every living thing. Every living thing. Who told you that you were no good? There's no use in trying, and even if you could, it wouldn't come out like it should. This stubborn kudzu just covers these woods. Could you listen to somebody else? Will you only drink from the thoughts of yourself? Are you under the canopy spell?
You dig in your heels and spread the disease. You're spreading the disease. Back up the drive a bit. Could you see what this is? This is a part of it all. Over and over. I could sit around and wait all day. You lay easy on my mind. Like a candle, I just burn away. All we really have is time. All we really have is time. I don't wanna waste it on anybody. Take it with anybody but you. I don't wanna waste it on anybody. Take it with anybody but you. What was your day? What was it?